Witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj omówimy Black Prince, czyli czołg ciężki siódmego tieru z drzewka brytyjskiego. Prowadzi on do, jak on się nazywa? Do FV 215B, ale o tym. No i tak, czołg jest cholernie wolny. Mimo mocy silnika i masy 50 ton, proporcje ma chyba lepsze od Tygrysa Porsche, ale się wlecze niesamowicie, przyspiesza tylko szybciej. Prędkość obrotu to już w ogóle straszny jest. I doszliśmy do pancerza kadłuba. 152 mm i owszem, 152 mm mamy. Dokładnie 152,4 tutaj, na tej belce. Dalej, na tym wypłaszczeniu mamy 50,8, ale to jest taki kąt, że życzę powodzenia. A później mamy dokładnie tyle, ile jest na tych weak spotach, są bardzo mocne weak spoty, czyli 139,7 mm. To jest tabelka, ona jest pod kątem prostym. I pod spodem mamy dolną płytę, która też ma 139,7, ale jest już pochylona. Od boku mamy tak, gąsienice liczące się za 20. Tylko gąsienice na Black Prince'ie są wszędzie, tylko nie tutaj. Tutaj nie ma gąsienic, tu jest goły pancerz boczny, który ma grubość 95,5 mm. Jest to bardzo dobry wynik. Sidescrape na tym czymś, naprawdę dingów pełno. No i tyłek, no w sumie jest różnica, bo tak już mówię. Tutaj na tyłku on ma 50,8, więc to jest naprawdę, ta płyta jest niepolecana przeze mnie. A to 25 to jest tylko tutaj. A to jest żadna różnica w sumie. No, ewentualnie dla jakiegoś trolla, chociaż też powinien przebić. Wieża. I tutaj w wieży dochodzimy do kłamstw Wargamingu. I tak. Oczywiście mamy napisane 152 mm od frontu. Czy to prawda? Guzik prawda, 152 mm, szkoda, że nie mogę przybliżyć. Jest tylko tu, tu, na górnej części tego jakby kołnierza pod działem i tutaj na tych belkach, gdzie są takie śrubki.
Gdzie indziej mamy tak. Tu i tu jest 240 mm, po prostu strasznie dingujące. Tu mamy 240 jarzmo, więc w sumie nikogo nie obchodzi, jaką on ma dziurę na działo pod spodem. To jest naprawdę ciężkie. No i tutaj mamy 50 mm, ale pod takim kątem, że no, też nie polecam. A już jak jesteśmy z boku, to mamy tak. 95, tutaj nie ma nic innego, to jest 95,25 mm. I od tyłu tego dla Wargamingu nie ma, a to jest 95 mm. Teraz mamy ten włas dowódcy 95 mm, więc no, papierek, papierek, no ale wytrzymały nawet. I możemy z góry. I z góry mamy tak, 19 mm tu, czyli artyleria go od razu kocha. Tutaj mamy te 25, a tutaj to 50, ale tu artyleria woli nie. I tu mamy 19, też na tej całej płycie. Tu jest to, co wam pokazywałem, ta pochyła, to ona ma 50,8, więc jak jesteście artylerią, to strzelajcie górna część wieżyczki albo tutaj za wieżyczkę. No, on jest olbrzymi dla porównania. Tygrysa weźmiemy. A, tylko że tygrys jest tak. Tygrysa. Tygrysa i to coś, to jest może trochę mniejszy, ale zobaczmy na długość. Tygrys jest węziutki, naprawdę. Tygrys jest po prostu wysoki, a to coś to po prostu, no, nie wiem, z czym to porównać. Z ruskiego drzewka nie mam z czym. Możemy z amerykańskiego, ale w amerykańskim to... Dobra, nie. Możemy porównać jeszcze z tą, z ósemką niemiecką, która chyba będzie trochę większa, ta VKP, ale ręki sobie nie dam uciąć. Nie, jest mniejsza też od tego kolosa.
Drzewko rozwoju. I tak, odblokowujemy działo 17-funtówkę. Działo naprawdę fajne. To tam straszne popykadło, celne, szybko przymierza, bije za 150 penetracji. No tak jak się spotyka z innym Black Princess, mamy zabawę. Radio, nie ma takiego złego radia, 700 metrów zasięgu, jest ładne. Silnik 600 koni, to nie wiem, jak on jedzie na tym, bo już miałem odblokowany z drugiego drzewka, ale gąsek nie odblokowujcie, po prostu idźcie do Cavertona jak nijakiego i tam po prostu trzeba zrobić tak. Już to działko będę miał niedługo, więc będzie spoko. Dobra. To dziękuję wam za obejrzenie filmu. Jak się wam podobało, to łapka w górę i sub. No i do zobaczenia.